Dzień dobry, nazywam się Łukasz Wilk i jestem analitykiem w firmie LoVo. W tym krótkim filmie przedstawię Wam, jak działa to urządzenie, urządzenie do pomiaru czasu pracy. Kiedy przychodzę do pracy, biorę swoją kartę pracowniczą i podchodząc do urządzenia wciskam przycisk Start, przycisk A, a następnie w ciągu trzech sekund przykładam kartę do niebieskiego obszaru. Idę pracować. Ja już na dzisiaj pracę skończyłem. Wystarczy, że jedyne co zrobię, to podejdę do naszego urządzenia, kliknę przycisk B, przycisk Stop i przyłożę swoją kartę pracowniczą do niebieskiego obszaru. To wszystko.